Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas z tej strony, mówi do Was z Dadas Trading Room Discord server, na którym to serwerze codziennie streamuję mój ekran. Czy jestem, czy mnie nie ma, jeżeli nic nie ma żadnej awarii technicznej, to cały czas widzicie mój ekran i w tym momencie możecie zobaczyć, jak traduję, w momencie kiedy traduję. Możecie także przyłączyć się do mnie, pogadać ze mną głosowo lub tekstowo i cały czas do tego zapraszam i nie wiem, dlaczego ludzie nie chcą z tego korzystać, nie wiem. I w każdym razie mam nadzieję, że jednak to się z czasem rozwinie i będziemy mieli taką społeczność, gdzie będziemy mogli sobie pogadać i powymieniać różne poglądy i tak dalej. Dobra, w każdym razie tak, zróbmy sobie teraz podsumowanie dnia. Ja dzisiaj miałem, znaczy jak widzimy tutaj, co się stało dzisiaj, no to rynek dzisiaj miał takie bardzo ciekawe posunięcia, <laughs> że najpierw spadał, nie? Czyli najpierw to w ogóle się luką do góry otworzył, no a potem kurde tak spadał, ale konsolidował, ale potem jeszcze spadał i dobił tak dosyć solidnie na otwarciu Londynu. A potem, no to już typowo tutaj widzimy taką, to co ja nazywam gapa, no bo to nie jest, znaczy to jest taki, to jest odwrotny RGR, ale ja to tak o, no zaraz wam pokażę, tylko trzeba tutaj promień zlikwidować, o. Ja to widzę jak taką modliszkę, taką gapę modliszkę, nie wiem jak to nazwać, o takie coś, prawda, tylko stoi takie coś, takie ostre coś, nie? O. I ten, i tutaj ma te dwa ramiona takie, kurde, jak modliszka, nie? Tak stoi, rozumiecie? No to jest, ja to tak nazywam. No ale praktycznie to jest formacja odwróconego RGR-a, prawda? I teraz tak, czy taka formacja zawsze będzie spełniona? No to kurde wiadomo, że nie, prawda? Że to w sobie nie o to chodzi, bo takie formacje to raz się sprawdzają, innym razem się nie sprawdzają. Ale jest taki element, na którym można coś tam zabazować, czy ja tutaj sobie tylko włączę coś. Okej. O, teraz będzie ładniej. No, natomiast no widzimy, co tutaj rynek zrobił. Potem szedł do góry z tymi, z korektami, poszedł jeszcze wyżej. Potem zrobił taką głęboką korektę, no a potem, jak widzimy tutaj w tym miejscu, raptownie zmieniła się charakterystyka rynku totalnie. Czyli tak jakby, no widzicie, tutaj to była pewna jakaś tam średnia dynamika, tak? Tych swingów powiedzmy. A tutaj raptownie się ta dynamika zmniejszyła i takie siuranie było. Siuranie z wyskokami i potem znowu siuranie i znowu siuranie z wyskokami, prawda? No tak właśnie często się na DAX-ie, znaczy no często, no nie jest to coś takiego, co by nie było znane mi, obserwując DAX-a, no to nieraz coś takiego się zdarzało. Nie mówię, że się codziennie zdarza, ale nieraz takie rzeczy się zdarzały. Natomiast ja dzisiaj no zrobiłem bardzo, po prostu zrobiłem trzy trade'y i trzy bardzo ładne trade'y, które mi wyszły po prostu na tej zasadzie, że zadawałem pytania, prawda? Czyli jeżeli popatrzymy tutaj sobie teraz na wykres tradingowy, co ja tutaj mam? Coś nie tak? A nie, to jak ma być? Tak ma być, o. Zaraz się rynek otworzy. Ja dzisiaj musiałem troszeczkę później. Znaczy tak. A, no bo tak, ja, sorry, no kurde, teraz nie potrzebujemy na tradingowy, bo ja teraz zmieniłem troszkę tą formułę, czyli mam tutaj order tracera. No i tak, i widzicie, że tutaj zawarłem trade'a i tutaj on oczywiście to wszystkie trzy trade'y były pod DTR-em, czyli pod mojego eksperta. Ja tutaj zadałem proste pytanie rynkowi, prawda? Zadałem rynkowi pytanie a propos tego rynku, powiedz przecie, czy jest long czy short na świecie. <laughs> Tak sobie wymyśliłem takie coś. Z tym, że ja nie tak zadałem to pytanie a propos tego pierwszego, tylko a propos tego pierwszego to miałem na lista wskaźników, to miałem na no, gdzie to jest? Miałem na M15, prawda? Miałem na M15, no bo tak wczoraj robiąc tą niedzielę, tak popatrzyłem sobie, myślałem sobie, że może warto wrócić do M15, bo to M15 czasami daje nam lepsze zasięgi, prawda? No i to był ten pierwszy taki pomiar na M15 i potem oczywiście ten interwał tradingowy M5 i tam zawarłem tego trade'a. No tutaj właśnie nie pokażę wam, bo tutaj mam tutaj DTR-a nie mam na tym wykresie. No po prostu z tej tutaj świecy wyznaczyłem DTR-a. No i widzicie, że tutaj był take profit, czyli praktycznie cały trade mieścił mi się W tym moim zakresie, o którym mówię, prawda, że od tej linii do tej linii robię trade'a. No i widzicie, że gdyby mi się udało zrobić od linii do linii, to by było 53 pipsy, tak? No tutaj mam mniej niż połowę tego, no bo tak, no bo wszedłem już w ruchu, tak? Troszeczkę się zastanawiałem, czy kurde, czy nie poczekać na jakiś retest, ale myślę sobie, nie, no mówię, w takim układzie to tutaj to wygląda na to, że oni lecą. No i rzeczywiście polecieli. Ja co prawda, no mówię, zamknąłem z palca, no bo zamknąłem z palca, no bo zamknąłem z palca, bo tutaj ta świeca zaczęła troszeczkę tam coś kombinować, prawda? No ale widzimy tutaj kolejny raz, kiedy rynek niby teoretycznie pokazuje jakiś tam pin bar, jakiś tam price action, a potem idzie do góry i rzeczywiście wykonuje te nasze założenia, prawda? I potem tutaj była kontynuacja i tutaj bardzo podobnie zareagowałem, tylko już być może zrobiłem pomiar na M5, bo to ja troszeczkę dzisiaj przeskakiwałem właśnie z ten to na M5, to na M15. No tutaj przestawiając właśnie teraz mój interfejs komunikacyjny z rynkiem na M5, prawda, no to w taki sposób i wtedy tutaj pomiar w taki sposób był. I tu już, nie wiem, ja już tutaj wyraźnie widziałem, że oni chcą iść. Teraz nie pamiętam, czy nie zrobiłem jeszcze takiej przymiarki tutaj pod tamte szczyty. Prawdopodobnie tak zrobiłem, że tutaj pod tą przymiarkę pod te szczyty zrobiłem. I tutaj właśnie na wyjście DTR-a z tej świecy tutaj poprzedniej. I jak widzicie, tu też zamknąłem tuż przed samym take profitem, <laughs> zamknąłem z palca, ale generalnie to tu zarobiłem więcej niż tu, no bo tutaj jest 0,8 lota mi wyszło, stop loss był mniejszy, 0,8 tutaj lota mi wyszło, a tutaj mam 22,5 pipsa przy 0,4 lota, a tu mam przy 0,4 lota to tu mam 28 pipsów, czyli tutaj lepszy wynik wyszedł niż tam. No. No i potem znowu zauważyłem tą okazję, czy zrobiłem w ten sposób, mówię, chyba w ten sposób, albo jeżeli nie, to nawet to mogłem zrobić to w ten sposób.
I znowuż tam coś dopasować do czegoś. I nie pamiętam dokładnie już teraz, jak tutaj zrobiłem. W każdym razie tutaj ponownie rynek, chyba nawet nie robiłem tego, tylko tak, o tak zrobiłem. Nie, nie mogłem tak zrobić. Dlaczego? Dlaczego nie mogłem tak zrobić? Dlatego, że z tego, co pamiętam, to mi tam wychodził mi ten take profit mi wychodził dokładnie, znaczy nie, ten take profit wyszedł gdzie indziej. Jak to było, cholera? A być może nawet nie tak, tylko tak zrobiłem. Tutaj chyba. Znaczy, nie, słuchajcie, bym musiał teraz to sprawdzić, bo jak widzicie, to były tylko te trzy trady, a potem to ja poszedłem sobie, musiałem, no trochę mieliśmy roboty takiej bardziej wiosennej roboty na dworze i <laughs> siedziałem troszeczkę dosyć długo na dworze. Więc teraz już zapomniałem jak, ale mniej więcej tak zrobiłem i tutaj było w ten sposób, teraz sprawdzimy, może sobie tak sprawdzimy, cholera. No się teraz przesunęło. Kliknę sobie. O. To było tutaj, na tym miejscu. Jakoś tak było, że w każdym razie ja sobie tu coś takiego chyba kliknąłem. O. No, dokładnie tak kliknąłem, bo tam był ten take profit. A ja tutaj zamykałem trade'a, dlatego że mi się ta linia, ta strefa mi się tutaj akurat kończyła. I ona mi się jakoś kończyła wcześniej właśnie niż ten take profit był. Czyli ten pomiar musiałem robić inaczej, jakoś tak, że ta strefa była większa. Więc kto wie, czy tak? Nie, ale mówię, tak to nie mogłem, bo to jest za wysoko. Więc tak nie mogłem tego robić. Mogłem to robić jakoś, nie wiem, żeby tak, żeby to wyszło, to kurde nie pasuje mi tutaj nic. Bo to było coś w tym stylu. To było coś w tym stylu, dlaczego ja tutaj wyszedłem. No i po prostu wyszedłem z palca, bo znowu, kurde, tutaj miałem jeszcze większego wolumena 0,9 i tutaj wyszło 20 ładnie lotów, czy ten 20 pipsów. No i Wszystko zadziałało według dokładnie strategii. Ja tu nic innego nie robiłem, jak tylko właśnie zadawałem pytania, czyli zadawałem pytanie, czy jest short, czy jest short, czy jest long, czyli rynku, rynku, powiedz przecie, czy jest long, czy short na świecie, <laughs> prawda? No. I rynek mi tutaj odpowiadał, że tak, że on nie wie, a potem zaczyna wiedzieć, prawda? No zaczyna wiedzieć, więc być może to był taki pomiar właśnie z dostosowaniem tego do tego poziomu. To mogło być tak też. No wtedy tutaj już mam te poziomy i wtedy mogę sobie miarkę dopasować tutaj właśnie do tych poziomów. No. I tam wtedy rozgrywać to. W każdym razie widzicie tutaj, że też i stop lossa zacząłem trailować, potem już dynamicznie. No i zamknąłem po prostu, no bo taką miałem. No. Być może przyjdzie taki moment, że nie będę. Nie wiem, no jeszcze cały czas muszę patrzeć. To w każdym razie zadawałem takie pytania. Potem tam też było pytanie, czy jeszcze long, tak? No rynek tam już z tego mówi jeszcze long, czy już short. No to rynek tutaj mówi nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czyli odwrócenie. Potem tutaj i tu już w tym miejscu jak rynek, no bo tu jeszcze nie wiem, nie wiem, nie wiem, tak? Tu jeszcze nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu były pierwsze sygnały na shorta. I tu było wybicie i z tego wybicia znowuż można było rozgrywać shorta. Trochę myślałem o tym, ale byłem za bardzo zajęty, żeby właśnie innymi sprawami, żeby to grać. Natomiast od czasu do czasu jeszcze mogłem popatrzeć sobie. Potem jak zwykle pytanie, czy dalej jeszcze będzie short. Rynek mówi, że nie. No to tak, w takim bądź razie, jeżeli nie short, no to teraz patrzymy, kiedy long. No i tutaj widzimy, że rynek nawet bardzo ładnie pokazywał, że można było grać longa. Natomiast kiedy już zobaczyliśmy te pierwsze szczyty, no to wtedy robimy miarkę w ten sposób. No i patrzymy po kolei i tak dalej, prawda? No więc tyle na ten temat dzisiaj. Podsumowanie bardzo dobre. 3 trady, 3 zyski. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Jedziemy do przodu. Jutro mamy nowy dzień i będziemy dalej handlować i jak dobrze pójdzie, no to <laughs> wiadomo. Okej, także tradycyjnie lajkujcie, subskrybujcie do mojego YouTube'a, przyłączajcie do mojego Discorda, cały czas będę zachęcał, no bo niby ludzi dużo, a aktywnych mało, nie wiem dlaczego. I ten. No i zapraszam, jeżeli ktoś chce zostać moim patronem, no to pod spodem jest też link do mojego Patreona i tam można zostać moim patronem. Wtedy, jeżeli ktoś zostanie moim patronem za te 17 dolarów miesięcznie, no to będzie miał bardzo dużo dodatkowych korzyści, dostęp do szczególnych treści, do szczególnych kanałów, dostęp też do na przykład wskaźników, tak, za które nie będzie musiał płacić. Także serdecznie zapraszam. Dzięki serdeczne, do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć.